W U S A prawo oficjalnie nie działa. Pojedźmy po kolei. W ciągu zaledwie dwóch dni Trump dokonał trzech skandalicznych ułaskawień. Najpierw ułaskawił on szeryfa, który był skazany na dziesięć lat więzienia za wzięcie kilkudziesięciu tysięcy dolarów łapówek. Potem Trump ułaskawił celebrytów, którzy zrobili przekręty na ponad dwadzieścia milionów dolarów. A na końcu ułaskawił oszusta podatkowego, którego matka uczestniczyła w obiedzie z Trumpem w Mar-a-Lago, takim, gdzie płaci się milion dolarów za bilet. I to jest tylko ostatnie kilka dni. I to jest naprawdę bardzo mała skala. Jak pokazuje ten raport, kilka ogromnych amerykańskich firm, które miały sprawy sądowe, e, wytoczone przez rząd federalny, które wpłaciły pieniądze na inaugurację Trumpa, miały te sprawy odroczone lub wstrzymane. I tutaj mówimy o naprawdę ogromnych pieniądzach, miliardach dolarów. I naprawdę największych korporacjach na świecie, takich jak Amazon, Google czy Meta. Szacuje się, że Elon Musk, który wpłacił na kampanię Trumpa ponad dwieście milionów dolarów i później dostał fuchę jako niszczyciel agencji federalnych, zrobił na tym naprawdę ogromny interes. Przeciwko jego firmom było otwarte kilkadziesiąt spraw w kilkunastu agencjach federalnych. I konsekwencje finansowe tych spraw były szacowane na ponad dwa miliardy dolarów. I wszystkie te agencje doznały ogromnych cięć w finansowaniu, co sprawiło, że będą musiały te sprawy albo porzucić, albo wstrzymać. Ale to jeszcze nie koniec. Bo pamiętajmy, że jedną z pierwszych decyzji Trumpa było ułaskawienie ponad tysiąca sześciuset zdrajców, którzy zaatakowali Kapitol w styczniu dwa tysiące dwudziestego pierwszego roku. Jakby tego było mało, to kilka dni temu była piąta rocznica brutalnego morderstwa George'a Floyda przez policjanta Dereka Chauvina. Wszyscy pamiętamy to nagranie, jak policjant klęczy na szyi człowieka przez dziewięć minut, aż ten umiera. W czasie prezydentury Bidena wszczęto dochodzenia w wielu wydziałach policyjnych w U S A, żeby ograniczyć tego typu sytuacje. Bo przypomnę, że amerykańska policja zabija ponad tysiąc osób rocznie i kilkanaście procent z tych ludzi to są ludzie nieuzbrojeni, często uciekający przed policją po prostu. I administracja Trumpa teraz zamyka te dochodzenia, dając wyraźny sygnał, że jest ona za tym, żeby policja była bezkarna. Było zresztą też ostatnio dużo głosów za tym, żeby Trump ułaskawił Dereka Chauvina, czyli tego mordercę, natomiast nie zrobił on tego. Nie dlatego, że nie chciał, ale wynika to po prostu z jednej rzeczy. Mianowicie z tego, że odbywa on naraz dwa wyroki, federalny oraz stanowy, i tylko ten federalny mógłby być ułaskawiony przez prezydenta, natomiast cały czas musiałby odsiedzieć kolejne dwadzieścia lat wyroku stanowego. Także ułaskawienie pod prezydenta nic by nie zmieniło. Także podsumowując, po pierwsze, Trump daje wyraźny sygnał dla oszustów, że jeśli tylko są oni lojalni jemu lub dadzą mu pieniądze, to mogą liczyć na ułaskawienie. Po drugie, ten sam sygnał daje on korporacjom, które nie muszą martwić się o regulację ani o łamanie prawa, o ile tylko wspierają finansowo Trumpa. Po trzecie, i to jest najstraszniejsze w życiu codziennym dla zwykłych ludzi, Trump pokazuje, że dla ludzi, którzy są lojalni wobec niego, nawet przemoc jest dozwolona, o ile jest wymierzona przeciwko jego przeciwnikom. Jest to przerażające, ponieważ oznacza to, że obecnie w U S A, o ile jesteś lojalny Trumpowi, to prawo cię nie dotyczy i możesz tak naprawdę robić co chcesz.
I jeszcze jedna rzecz na koniec. Robienie tego typu materiałów to masa pracy, setki przeczytanych artykułów miesięcznie oraz nawet parę książek. Także jeśli podoba Wam się to, co tutaj robię, to możecie zostać moimi patronami na Patronite albo wesprzeć mnie jednorazową wpłatą na Buy Coffee.